No.
Cześć, czołem moi kochani, witam was serdecznie w pierwszym od dawna vlogu z serii Zwiedzać każdy może. Vlog opóźniony troszkę i przez troszkę mówię rok, bo powinienem tego vloga nagrać po wakacjach rok temu. Najpierw czekałem na materiały, w końcu ich nie dostałem. Jako że ich nie dostałem, to uznałem, że nie ma co nagrywać, ale tak w dłuższej mierze myślę, że jednak trzeba nagrać, bo wiem, że kilka osób na tego vloga czekało. Yy, więc oto jest vlog o Malcie, o Malcie, w której byliśmy przez, na której byliśmy przez dziesięć dni w ubiegłe wakacje, na przełomie lipca i sierpnia. Jesz- jeszcze nie jest to sezon wakacyjny na Malcie, bo on zaczyna się dopiero od sierpnia, ale i tak było dużo ludzi, było gorąco i było pięknie. Dla tych, którzy nie wiedzą, Malta to jest taki archipelag wysp, czy zespół wysp poniżej Włoch. siedemdziesiąt kilometrów mniej więcej jest od, od, od wybrzeża Włoch, od wybrzeża Sycylii. No i tak naprawdę Malta jest, słuchajcie, malutka. Malta jest malutka, oczywiście powiem do Polski, bo Malta, słuchajcie, jeżeli chodzi o obszar wszystkich trzech wysp, to jest tak naprawdę Warszawa. To jest jakieś piętnaście kilometrów kwadratowych mniej więcej, to jest obszar Warszawy, więc no porównywalnie Malta jest bardzo mała, ale jest śliczna, słuchajcie, jest śliczna i to jest warte. Jeżeli byście kiedyś nie wiedzieli, gdzie jechać, to, to zdecydowanie Maltę wam mogę polecieć, ale tak, żeby polecieć, ale żeby całą zobaczyć, żeby trochę odpocząć, to te dziesięć dni to za mało, tak około dwóch tygodni i będziecie w stanie spokojnie jeden dzień leżeć na plaży, drugi dzień zwiedzać i wszystkie albo większość tych fajniejszych miejsc na Malcie zobaczycie. Malta jest obszarowo jak Warszawa, ale mieszka na niej pięćset tysięcy ludzi, stałych mieszkańców, więc dosyć mało. Dla porównania Warszawa ma około dwóch milionów, więc ta różnica jest. No ale wiadomo, na Malcie nie ma bloków. To jest bardzo charakterystyczne budownictwo, bo tam jest wszystko ze skały. Malta to jest tak naprawdę skała, która wyrosła z morza, więc nie bardzo jest tam ziemia, ale skał jest, jest wszędzie i skał jest bardzo dużo. Budownictwo Malty wygląda mniej więcej, słuchajcie, tak. To są niskie budyneczki z, ze skał, czasem nawet wyryte w skałach po części. I to jest zatoka Saint Julian's, zatoka, w której mieszkaliśmy. Wynajmowaliśmy mieszkanie. Mamy nawet pamiątkowy obrazek, bo my z żoną zbieramy takie obrazki pamiątkowe. Nie wiem, jak to będzie widać, ale tutaj jest właśnie zatoka, gdzie mieszkaliśmy. Jakby przejść kawałek dalej tutaj, o tu tego nie widać, to jest, to jest nasz balkon, miejsce, gdzie mieszkaliśmy. Ja próbowałem to znaleźć, powiem wam szczerze, na zdjęciach, ale nic fajnego nie znalazłem, a niestety ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że utopiłem telefon na Malcie, w kałuży, na plaży i tak naprawdę straciłem zdjęcia, nie mam tak naprawdę fajnych zdjęć, stąd też ten problem z materiałami, zdjęcia, które dostałem od osób, z którymi tam byliśmy, nie są tak, takie, jakie bym chciał i to troszkę mi wszystkie plany zniszczyło. Generalnie plaża. Mówiłem, że wrzuciłem kamień do wrzuciłem telefon do kamienia na plaży, bo w Malcie raczej nie ma piasku. Na Malcie nie ma piasku, nie ma piasku. I generalnie plaże wyglądają tak. Czyli macie po prostu skałę, na którą wpływa woda. W wielu miejscach macie takie małe baseniki. Tutaj widać taki basenik wykuty w skale, gdzie jest, można sobie wejść do wody i w takim w miarę bezpiecznym środowisku, tak bez fal, bez dużego nurtu sobie pomoczyć tył, tyłek. Ale generalnie to, słuchajcie, jest skała w większości. Są tam dwie, trzy plaże publiczne, gdzie jest nawet nie piasek, bo to jest pokruszony kamień, więc to jest bardzo, bardzo ostre, więc taka, taki tip, to nie są plaże jak w Polsce, obowiązkowo jakieś klapki. Kupcie sobie jakieś buty na plażę do nurkowania, takie żelowe czy gumowe, bo tam jest bardzo ciężko chodzić po plaży. Nawet te plaże miejskie, bo to są z kamyczków. Nie jest to piasek, to są takie kamyczki dwa trzy milimetry i one są po prostu mega ostre, więc to może być taki lekki dyskomfort. Na skała, jak to skała, cały dzień na nią operuje słońce, więc tam skała jest naprawdę też mega gorąca, więc bez bucików, znaczy Hania miała takie klapki, do, takie butki do wody, my nie mieliśmy, ale z dzieciakami jest to problematyczne z tego względu, słuchajcie, że parzy w stopy. Raz parzy na plaży publicznej, parzy i kuje, a na plaży takiej normalnej, gdzie masz większość, czy to jest skała, to po prostu parzy i to tak dosyć grubo. Ta temperatury piasku w, nad Bałtykiem są dużo, dużo niższe, więc jest to coś, co może troszkę nastręczyć problemów, ale klimatycznie i ślicznie jest bardzo. Plaże są czyste, mimo że turystów jest od groma, to jednak Maltańczycy dbają o to, żeby to było przyjazne dla turystów, więc to, to też jest mega ważne. Nie ma, nie ma tego, co macie w Bałtyku, że zanurzycie sobie rękę w piasek i wymyjecie piętnaście petów. Takich rzeczy na Malcie nie ma. Nawet na tych plażach publicznych z kamieni, a także na, na tych skałach. Po prostu jest czysto. E, ale są też na Malcie, słuchajcie, plaże zwykłe. E, w jednym miejscu, to nazywa się Blue Lagoon. E, I do Blue Lagoon trzeba popłynąć, więc Blue Lagoon, słuchajcie, jest w tym miejscu. To jest taka zatoka z błękitną wodą i z piaskiem. Mało tego jest na Malcie, ale są też takie miejsca, yy, więc trzeba płynąć statkiem. Tak naprawdę podróż, słuchajcie, yy, z miejsca, które byliśmy tutaj, tutaj jest Sliema, tutaj była nasza miejscowość. Podróż tutaj to jakieś półtorej godziny w jedną stronę, takim rejsowym stateczkiem, które dosyć regularnie co godzinkę pływają. Są na Blue Lagoon jakieś dwie czy cztery godzinki i wracają, więc taką sobie można fajną wycieczkę zrobić stateczkiem. A jak to wygląda, słuchajcie? Blue Lagoon wygląda tak, czyli macie normalnie karaibskie, błękitne wodę i piasek. To jest jedno z niewielu miejsc, gdzie macie piaszczystą plażę, ale też trzeba wziąć pod uwagę poprawkę, trzeba brać poprawkę na to, że tutaj macie sześć, siedem, osiem statków wycieczkowych i tych ludzi jest jak mrówków. Znaczy ludzi jest bardzo dużo, więc nie ma takiego komfortu jak na tej normalnej plaży, bo tutaj macie mega dużo ludzi na małej plaży i kąpać się ciężko i co ważne, możecie zostać poparzeni przez meduzę, bo w tym miejscu tych meduz pływa bardzo dużo, też trzeba na to uważać, bo można się niestety nadziać na bardzo nieprzyjemną przygodę. Ale plaża jest świetna, no nie mam super zdjęć, bo, bo nie mam, ale tak to właśnie wygląda. Malta to też są wspaniałe widoki, bo to jest chyba piękne w Malcie. Jest to zupełnie inne budownictwo. No i oprócz tego, że byliśmy na plaży, zwiedziliśmy te nasze okoliczne miejsca, to też staraliśmy się zrobić to w ten sposób, że mieliśmy jeden dzień plażingu, dupingu na, na kamieniach bądź na plaży, a drugi dzień zwiedzaliśmy, więc przez te e, powiedzmy dziesięć dni, czy chyba dziewięć, mieliśmy cztery dni na plaży, pięć dni zwiedziliśmy jakieś inne miejscowości, e, żeby coś ciekawego zobaczyć, więc Mdina. Mdina to jest stolica, słuchajcie, E, stolica Malty. Ona znajduje się w, mniej więcej w centrum planety, w wyspy. To się wytnie. E, w centrum wyspy, słuchajcie, jest to stolica i ona po prostu jest, to jest po prostu miejscowość wybudowana, wyryta w skale i tak to właśnie wygląda. Fosa teraz nie pełni swojej funkcji, jest tam trawa, ale widać jedną z bram. To jest po prostu, jak widać, kamień i po prostu zobaczcie, wąskie uliczki, cała miejscowość jest w takiej szerokości, są takie mniej więcej uliczki. To się oczywiście troszkę tam zmienia, są jakieś skwerki czasem, a to już było poza fortem z palmą, ale cała miejscowość są takie wąskie, niemalże klaustrofobiczne uliczki, w których dla ciekawych był nagrywany serial Gra o Tron. Tutaj byli nieskalani, to były te miejscowości, w Mdinie między, między innymi nagrywali e, miejsca, te wszystkie potyczki skalanych o wolność i tak dalej. To się działo na Malcie. E, bo tak to właśnie pięknie wygląda. Wąskie uliczki i wszystko właśnie z żółtego piasku, z piaskowca, z kamienia wyryte, w tym są wyryte albo z tych cegiełek, z tego kamienia są domki na tak wysokość trzech czterech metrów i wszystko tak wygląda. Są też oczywiście dookoła jakieś palemki, ale tam nie ma za dużo roślinności, tak? Bo po prostu to jest wyspa, żeby zasadzić taką palmę, trzeba zwieść, słuchajcie, trzeba zwieść ziemię, a ziemi jako takiej uprawnej nie ma. Tak samo jeżeli chodzi o zwierzynę, pyszne jedzenie, ale na przykład króliki. U nas królik nie jest popularną potrawą, a tam się w sumie króliki, bo królik to jest zwierzę, które nie wymaga zbyt wiele zieleniny, można je lepiej karmić troszkę inaczej i w takim klimacie się utrzymuje. Więc jedna rzecz króliki, dwa koty. Koty dlaczego? Koty na Malcie są kochane. Nie mam tutaj zdjęcia domków dla kotów, ale generalnie koty potrafiły w historii Malty uratować życie Maltańczykom. Powiem wam dlaczego, bo to jest ciekawa historia. Malta leży na mniej więcej w centrum Morza Śródziemnego i była portem przeładunkowym, tak? Handel między państwami arabskimi a Europą odbywał się w dużej mierze właśnie tam. Było to państwo spichlerzy, gdzie była masa zboża, które powiedzmy Europejczycy sprzedawali dalej albo kupowali. Afryka, nie Afryka, państwa arabskie i no, tam była plaga szczurów. Plaga szczurów, które po prostu jak wpadły w ten spichlerz z, z ziarenkiem, to po prostu robiły tam Armagedon. No i ktoś mądry chyba z Anglii, nie pamiętam już jego imienia, ale przywiózł, słuchajcie, trzy czy cztery koty które na tej Malcie po prostu pełnej szczurów i myszy rozmnożyły się w sposób przekomiczny i, i ogromny, tak? Bo miały idealne warunki, pełno pożywienia, nic tylko się rozmnażać. Ja wam pokażę, wrzucę wam domki dla kotów Malta, bo to jest akurat ważne. Wrzucę wam jeszcze foteczkę zaraz. I od tej pory, jak domki, jak maltańskie, słuchajcie, jak maltańskie kotki uratowały Maltę przed A głodem, B ich kupców przed bankructwem, to tamtej pory te kotki maltańskie są tam niezwykle, ale to niezwykle cenione i wręcz wielbione. Dlatego, dlatego właśnie Maltańczycy w ramach wdzięczności i oddania postanowili, że ich koty są niemalże świętością. Tam koty, słuchajcie, sobie leżą na ulicy i mają jak w raju, dostają jedzonko, dostają wodę i na skwerach, na przykład w Saint Julian's czy, czy w Valletcie, są takie domki. Na chodniku macie, macie poidełko, macie ławkę, macie krzaczek i macie domek i to jest, słuchajcie, domek dla bezdomnego kota. I takich domków jak ten są tam dziesiątki, więc wszyscy kociarze powinni udać się na Maltę, bo tam koty leżą na chodnikach i są jak w raju, są pojone, są karmione, są dokarmiane, dostają łakocie od ludzi właśnie dlatego, że są tak cenione za to, że powiedzmy dwieście trzysta lat temu uratowały Maltańczyków jako ludzi i maltański biznes przed plagą szczurów. Jeżeli chodzi jeszcze o Mdinę, bo o tym nie mówiłem, czyli o tą stolicę Malty, to Mdina słynie z tego, słuchajcie. Taka mała próbka, mam tego troszkę więcej, biżuterię dla żony, ale nie, nie mogę jej znaleźć. Mam szkło. W Mdinie, słuchajcie, Mdina słynie ze szkła, z obrabiania szkła i właśnie szklarze mają tam swoje, słuchajcie, piękne, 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 piękne wyroby. Szkło z Mediny jest sławne na całym świecie. Kosztuje majątek. Ja mam tego mało, nie kupowaliśmy żadnych dużych zestawów, jakichś wielkich figurek, bo to naprawdę kosztuje tysiące złotych. Taki, taki, słuchajcie, wisiorek aniołek na choinkę kosztował chyba dwanaście euro, ale ja kupiłem żonie taki wisiorek troszkę inny, ale to też kosztowało, słuchajcie, na polskie chyba dwieście osiemdziesiąt złotych, a to był jeden z tańszych Rzeczy, to była jedna z tanich rzeczy tego typu. Poszukam wam jeszcze tutaj jakiejś fajnej grafiki, poczekajcie chwileczkę, żeby wam pokazać troszkę więcej, bo naprawdę warto, warto to zobaczyć. Przykłady, bo jak byliśmy, to były jakieś figurki, które kosztowały na przykład dwa tysiące euro albo pięć tysięcy euro i to jakby nikogo nie dziwiło, ale to szkło właśnie z Mediny yy, no jest, słuchajcie, sławne na cały, cały świat. Jedno z niewielu miejsc, gdzie takie wyroby są robione i myślę, że naprawdę jakbyście byli kiedyś na Malcie, byście mieli przyjemność, to warto sobie przygotować chociaż te trzydzieści euro, pięćdziesiąt euro, albo nawet piętnaście, żeby coś fajnego, jakąś sobie taką, a teraz to takie mam zdjęcie, że to nic nie widać. Czekajcie, coś innego znajdę. Coś ładniejszego. Bo na tym zdjęciu, tak to jest, jak się o czymś zapomniało, że ma się to pokazać i, i szuka się, i szukać czegoś na szybko. Ale właśnie szkło z, z, z Mdiny, z Malty zdecydowanie na plus. O, tu jest dosyć fajne zdjęcie, poczekajcie. Już wam wrzucam. Bardzo polecam przygotować się finansowo i takie coś nabyć na pamiątkę dla siebie, na pamiątkę dla rodziny, bo nie jest wiele miejsc, gdzie możemy takie piękne wyroby ze szkła zdobyć. Tylko też nie, nie kupujcie oczywiście ich na głównej ulicy, bo pójdziecie pięćset metrów dalej i macie dziesięć euro mniej za, za coś. Takie miseczki to był koszt, słuchajcie, trzydzieści czterdzieści euro, ale można kupić jakieś mniejsze pierdółki, nawet takie aniołki. Bardzo, bardzo polecam. Także jeżeli Malta to szkło, jeżeli Malta to Medina, jeżeli Malta to Blue Lagoon, słuchajcie, ale też warto wspomnieć o najpiękniejszym, moim zdaniem, miejscu na Malcie, czyli chodzi o miejscowość Valetta. Teraz to jest chyba, w tej chwili jest to stolica, kiedyś była nią Mdina, to była pierwsza stolica. Valetta, czyli najpiękniejszy port i chyba najpiękniejsze miejsce tam. Najbardziej zaskakująca jest architektura Valletty, bo to są, słuchajcie, to jest miejscowość, port na skale. I tak naprawdę na dole mamy port, którego będą zaraz zdjęcia, a całe miasto to są takie uliczki schodzące w dół, w stronę portu, bardzo wąskie, z takimi właśnie pięknymi balkonami, yy, które wyglądają po prostu przepięknie.
Pokażę wam jeszcze jakieś inne zdjęcie, bo to jest jakby znak rozpoznawczy tego miasta. To jest coś, co wyróżnia Valettę i powoduje, że ma naprawdę niesłychany, niesłychany klimat. To jest akurat moje zdjęcie czerwone, ale pokażę wam tego jeszcze więcej, bo tak naprawdę każda uliczka ma inny kolor tych balkoników, one są różne, nawet się zmieniają, ale wszystko są też wąskie uliczki, na których w większości, słuchajcie, zobaczycie właśnie drogę w dół do portu, do portu, który jest pięknie usytuowany. Tu macie akurat wejście do portu i historyczne, absolutnie piękne, absolutnie śliczne e, działa. Klimat jest naprawdę niesłychany e, i można sobie robić takie zdjęcia, słuchajcie. Obowiązkowo czapki, słuchajcie, słońce praży jak szalone, więc jak będziecie w takim ciepłym kraju, to obowiązkowo, obowiązkowo czapeczki na głowę, bo jest to bardzo miejsce, w którym bardzo łatwo, słuchajcie, się nabawić udaru słonecznego. Wrzucę jeszcze jakąś jedną, może fajną fotkę Valletty, bo ja znowu mam tego mało, ale o, proszę bardzo, tu mam fajną foteczkę, to wam jeszcze pokażę. Valetta, Valetta, Valetta. Mi się wydawało, że to jest, wydaje, że to jest najpiękniejsze miejsce. Byliśmy w niej chyba nawet dwa razy, chodziliśmy ją całą wzdłuż i wszerz. Tam też macie muzea historii Malty, bardzo piękne. Macie takie sale, macie taką salę kinową, gdzie macie w dwudziestu językach narrację, w tym oczywiście w polskim, i macie całą historię Valletty, Valletty Malty w dwie godziny. Naprawdę świetna, świetna sprawa. A Valetta po prostu jest, jest śliczna, jest piękna i zdecydowanie jak będziecie na Malcie, to jest absolutnie must have, must, must see. Musicie to zobaczyć, bo jak Mdina była taka bardzo klaustrofobiczna, wąska, to, to właśnie Valetta, kościoły piękne, to wszystko wygląda genialnie, jest mega klimatyczne. Transport publiczny jest dobrze rozwinięty, możecie sobie spokojnie pośmigać autobusami. dziesięć przejazdów kosztuje chyba piętnaście euro, więc to nie jest dużo. Możecie oczywiście wynająć samochód, ale wiecie, lewostronny ruch, możecie jechać rowerem, też są wypożyczalnie.
Ale to bym, słuchajcie, odradzał, bo tam jest naprawdę bardzo gorąco i mega, mega łatwo, podejrzewam, będzie wam się tam odwodnić, więc jest to ryzykowne. Ryzykowne, jeszcze raz ryzykowne. E, także bardzo Maltę, Maltę mogę wam polecić. Jest to świetne miejsce na relaks, świetne miejsce na zwiedzanie i na imprezy, bo Malta nie śpi, słuchajcie. My byliśmy tam z dzieckiem, więc spaliśmy, ale uwierzcie mi, że do godziny dziewiętnastej, dwudziestej do zmroku tam jest spokojnie. Tam się życie zaczyna po zmroku, bo temperatura spada do dwudziestu stopni i ludzie po prostu tańczą, balują na ulicy. Naprawdę świetna, świetna miejscówka dla na przykład pary. Idealna wyprawa taka randkowo-zapoznawcza na Maltę z dziewczyną. Kuba, bierz Anastazję i lećcie na Maltę w wakacje, jak nie będzie kwarantanny dwutygodniowej. Idealo. Romantyczne w, w, tutaj, słuchajcie, spacery po plaży. Yy, wszędzie są bulwary, wzdłuż całej na przykład Saint Julian's i knajpki, gdzie grają ci na żywo muzykę. No, romantyzm pełny. Bardzo polecam. I co jeszcze? Bo obiecałem dzisiaj, że będzie konkurs, yy, więc będzie. Słuchajcie, na szybko, na prosto. Mamy sporo nowych subskrybentów i fajnie było, bo jakoś nagrodzić tą waszą inwencję, że to się pojawiacie, że mi pomagacie, że mnie oglądacie. W związku z tym moje misie kolorowe, moje chryzantemy złociste, zacznijmy, zacznijmy konkurs. Konkurs będzie prosty, bo nie chcę robić tu żadnych dziwnych rzeczy. Fanarty, nie wiem, memy ze mną, rymowanki, rysunki, prace plastyczne, Markowy Y T na gipsie, nie wiem, wymyślcie, improwizujcie. Za pierwsze miejsce będzie, słuchajcie, worek markowy na buty, na zakupy, na wycieczkę, bawełniany, ekologiczny. Za pierwsze miejsce jest, słuchajcie, worek oraz smyczka markowa. Tu mamy nazwę moich kanałów, czyli Markowy Y T i Markowe Vlogi. Także zostawcie suby, bo to też jest ważne, bo jak nie masz suba na dwóch kanałach, to nie wygrasz rzeczy. Fanart. Za pierwsze miejsce jest worek oraz smyczka, za drugie miejsce też smyczka, a jak będzie trzecia, to też zobaczymy, może będzie też trzecie.
Wszystko zależy od tego, co zrobicie, czy będzie mi się to podobało i jak bardzo. Także takie rzeczy darmowo wyślę. Jeden worek i smyczkę albo smyczki. Eee, nie wiem, rysunki, piosenki, wierszyki, co tam chcecie. Mogą być memy, mogą być śmieszne komentarze, może być cokolwiek sobie tam wymyślicie. Będzie mi bardzo miło. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już dzisiaj wieczorem. Pa, pa, hej.